I to.
Hejka. Czekaj, podgłoszę sobie. Dobra. No to witamy.
Jak tam twój American Dream?
No. American Dream jest u mnie 15:20. Jestem w Miami na dzielnicy Hawana. W Starbucksie teraz oczywiście jak co dzień będę robił live'y z kawiarni, bo tu mam gniazdko, mam normalne warunki, coś do picia i mi się po prostu nie opłaca wracać do hotelu, robić live'a i potem znowu wracać na miasto. Dziękuję, Dominika, za muszelkę. Pierwszy prezent razy dwa.
Bardzo fajna była ta kawa, taka piękna.
No, w Diorze. Zrobię prezentację. No, czekaj, w drugą stronę, bo tam ludzie chodzą. W Dior Cafe byłem. Tutaj dostałem takiego shota czekoladowego. Tu była sama czekolada, przepyszna.
Mhm.
W płynie.
Pięknie wyglądała.
I tutaj ice latte. I ona była z takim syropem cukrowym, ale nie jakby, to nie był zwykły syrop cukrowy, tylko taki specjalny do kawy. Ona tak już tłumaczyła. Mega, mega super pasowało. I co? No i ogólnie bardzo fajna okolica tam na takiej bogatej dzielnicy. Pełno palm, drogich, ładnych sklepów.
Pięknie. Egzotycznie.
No, czy drogie te kawy? Drogie, bo za dwie kawy zapłaciliśmy 180 zł. Ale cóż, no, raz na jakiś czas można zaszaleć.
Jak pani?
Potapujcie w ekran. Tu są dwa winy, tam są dwa winy.
Oj, taki luksus.
Ktoś może je stracić. Luksus kosztuje. Tak jak w Selawi, jak byłaś, no to też płaciłaś trochę, nie?
Dokładnie. Ale takie widoki są warte tego. Karolos, dzięki.
No, kawa ze złota. <laughs> Ale była super obsługa i jeszcze pani, która była Włoszką i trochę sobie pogadaliśmy o Europie. Nie, no super, było super. Dzięki, Agata! Ale zajebista. Walentynkowy prezent. Dziękuję. To jest właśnie to z celu. Jeżeli ktoś ma ochotę mi zrobić cel, to będę bardzo wdzięczny.
Witajcie, moi drodzy.
Chciałbym wrócić do Ligi A. Przez to, że nie zrobiłem jednego live'a, to spadłem.
Dobrze pamiętam, że tam w Miami jest Ocean Drive?
Tak, byliśmy wczoraj wieczorem na Ocean Drive. Jest u mnie na relacji filmik z... No właśnie, ta muzyka była to taka tętniąca życiem ulica wzdłuż wybrzeża na Miami Beach. Czy umiem angielski? No gdybym nie umiał, to bym się raczej nie dogadał tutaj. Nie masz do siebie szacunku. Mhm.
Nie, Antoni.
No, zdarza się. Life to life. Gifty to gifty.
Także zapraszam na odlotowagencja.com, tam możecie się doładować o 25% taniej, jak Piotrkowska w Łodzi. No, taka bogata Piotrkowska.
Powiem ci, że siedzę jak na szpilkach, wiesz?
Czekasz na bana? <laughs>
No. <laughs> Najwyżej zaproszę się zapasowego, drugiego. A właśnie, moi drodzy, na tym nowym koncie, które założyłam, Claudita Space, no nie da się od razu prowadzić live'u niestety.
No tak.
Trzeba czekać jakiś czas po założeniu niestety. Nie da się.
Dajcie tam obserwację, to wtedy będzie można coś zadziałać.
Od razu.
Byłam w Miami kilka dni temu, teraz jestem na statku. O, zajebiście. Chciałbym też się przepłynąć statkiem tak po Karaibach i okolicy. Super. Klaudia, mam tak. M&M'sy cytrynowe z ciasteczkiem w środku.
O, jakie fajne.
No, tak, ciasteczkowo-cytrynowe.
Nowość.
Mam wiśniowo-czekoladowe. I jeszcze zjedliśmy
Ale fajna nowość. Chciałam takie zjeść. Wyjątkowe smaki.
cynamonowa, znaczy cynamonka z peanut butter. Mega super dobre połączenie. Tam to zjedliśmy całą paczkę od razu. Więc nie mam jak pokazać, ale te cynamonkowe najlepsze.
A to które lepsze? Wiśniowe? Wiśniowe? Cytrynowe.
Czekaj, może mam fotkę? O, jest. Te na dole. Peanut butter cinnamon roll. Zajebista. A tutaj Klaudii Walentynka.
Niesamowite smaki.
You and me.
Ja jestem ten burger, tak?
<laughs> Możesz być burger, chyba że wolisz być frytką. Ile pączków zjadłem? Nie zjadłem jeszcze żadnego, ale za niedługo, jak skończę live'a, znaczy za niedługo, no za jakieś półtorej godziny jak skończę live'a, to idę do Dunkin' Donuts i tam na pewno jakiegoś pączka opierdzielę. Byłam w Rumunii, w Bukareszcie, tak mnie przepiździło, że się zachorał drugi tydzień. A i nie byłem nigdy w Rumunii. Dziękuję, Rafał, za kapibara. Siema, Bartuś. Czemu nie tapujecie w ekrany w ogóle? Ani po jednej, ani po drugiej stronie. Hej, Asia.
No mało.
Najważniejsze, żeby chociaż
Ten kaszel mnie męczy. Trzeci miesiąc.
25 minut mieć live'a, bo jak nie, to lipa.
Ja będę mieć godzinę. <laughs>
No tak, ale chodzi mi o tę, wiesz, prowizyjność, nie?
Mhm, tak. Wiem.
Ale masz kaszel co chwila.
No niestety. Męczy mnie to ponad 3 miesiące już. Ja ci mówię, to mnie męczy od spotkania z takim jednym. On miał ten kaszel taki okropny.
Ale byłaś u lekarza?
No wtedy byłam dwa razy, ale co, dali mi jakieś tabletki bezsensowne, które nie dały efektu w ogóle. Syrop sobie kupiłam. Ja to kupię kolejny.
A próbowałaś takim zwykłym syropem prawoślazowym? Czasami najzwyklejsza pomaga.
Nie, nie.
Proszę, kliknijcie we mnie kilka razy.
A korgi. Dobra.
To nic nie kosztuje. No ja nie wiem, Rafał, ja się nie znam.
Wylosuję jakąś kartę tarota. A nie to ogólnie, no złe karty wyszły mi. Coś się posypie, coś się zawali, smutek, niepokój, zmartwienia.
Matko.
O, jest.
Czyli dzień jak co dzień u ciebie ostatnio.
No genialnie. No. To się sprawdza teraz.
Hej, Mania. Proszę bardzo mnie odmrozić. Kto mi wyśle jakiegoś pieska z kręcącą dupką?
<laughs> Korgi.
No właśnie piszą mi znowu. Dzięki, Agata, za Korgiego. No mówię i mam.
Kochani, zrealizujmy coś w celu.
Dziękuję, kochana.
Pączki mile widziane.
Kołmni, bo na tym zarabiam. Wczoraj miałem do tego maka w końcu iść i w końcu nie poszedłem. Może dzisiaj zjem McDonalda. Na śniadanie byliśmy w meksykańskiej restauracji. Jadłem takie ala pierożki z kurczakiem i do tego guacamole. Mega dobra. Co tak mało osób? Nie, no 60 osób z mojej strony to jest taka norma.
Ja mam 680.
A to u Klaudii nie dużo.
Mogłabym mieć 1000 już.
No. A ile pączków zjadłaś?
4.
4? I z czym?
No. I jeden był z kokosem, <coughs> z wiórkami kokosowymi. W środku też takim nadzieniem dobrym. Drugi był taki z posypką tiramisu i z takim fajnym nadzieniem czekoladowym. Trzeci był z takimi kuleczkami czarnymi z lukrze. I on był w takim smaku jakby słodki, ale nie wiem, co to było dokładnie. I ostatni był Bisco Lotus z tym ciastkiem. Na dzień ogólnie.
A, to wiem, lubię te ciastka, zajebiste są.
Oby.
Ja zobaczę, ja potem wstawię na relację na Instagramie, jakiego zjem. Japoński McDonald's jest super. O, muszę kiedyś sprawdzić, jak będzie mi dane być w Tokio.
A poda ci Tokio?
Pieprzowe nuggets.
Piękne miasto, co?
No ponoć jest świetne. Dziękuję, Ptysiek, za kapibarę. Dzięki. O Jezu, ale zajebista herbata.
A teraz w Starbucksie jest kolekcja, znaczy kolekcja, no seria pistacjowa. I matcha pistacjowa na zimno.
No prawie jak czekolada, czekolada w Dubaju. Mhm.
Martyna się boi do Chin. Ja nie wiem, jakoś nie ufam Chinom. Czy lubię sushi, nienawidzę. Paskudztwo. <laughs> W ogóle nie przepadam za rybami. Martyna, bo tam nie ma TikToka. <laughs> Siema. Cześć, Damian. Nie no, super jest herbata, bo jest strasznie kwaśna i słodka. Ale wielki kubek, jak moja głowa.
Chciałabym pogadać z publiką, ale ciągle jak nie kaszel, to jeszcze mnie ten band jakoś gdzieś z tyłu głowy przeraża.
A piszą coś ciekawego u ciebie?
Ciągle tak czekam. Oczekuję. U mnie? Co ci takie się wydarzyło? Znaczy nie, no zwykła codzienność. Dzisiaj.
No piszą, że Klaudia cały czas dusi. Co chwilę kaszlesz. Dziwne, że aż tak bardzo.
No strasznie, no.
Na Drag Queen do Palace na Ocean Drive? Kurczę, no ja tak Drag Queen to tak średnio przepadam za takim klimatem. Dziękuję, Milena. Love you 3000. Dzięki. Snajperko. Pięknie, dziękuję. Dobra, lecimy dalej.
<coughs> Nie wiem, jedną idę chyba, bo kaszę co chwilę i ja nie jestem w stanie czerpać radości z tego wszystkiego.
No właśnie, taka jesteś wycieńczona z energii.
Albo ja, wiesz co, ja... No. I też to jest ten stres taki, ta niepewność. A poza tym, jakby to powiedzieć, nie wiem, jaka jest przyczyna tego kaszlu w ogóle, no. Ale tak jak mówię, no, może tak ktoś mnie zaraził tym.
Trudno. Ale że Majewski by cię zaraził na aż tak długo? Ciekawe, co za wirusa miał. Dziękuję za pączka, Albinosek.
Bo on tak właśnie, no, taki sam kaszel miał.
Dzięki, Monika, za kapibarę. No, w końcu miał jakieś inne choroby, to może jeszcze kaszel.
Jest.
Jak oni mówili, że co on ma? A, HPV, tak? <laughs> Dzięki, Martyno, za pączuszka. I smer, kolejny.
Nie ma nic wspólnego z tym, nie?
Nie no, śmieję się z tym. Dzięki.
<coughs> Kuźwa.
No, Majewski miał wszystko, syfilizm. Całą kolekcję. I
Ale wiesz, nie pocałował mnie na tyle. Wiesz co, Dominik nie pocałował mnie na tyle namiętnie, żebym się zaraził.
na tyle namiętnie. Mhm. No tak.
No.
On najbardziej choruje na debilizm, naturalizm.
<laughs> I wredny. I już ostatnio tam jakiś czas temu miał kontakt ze mną, to później na końcu mi dogadywał. No i powiedziałam wtedy już koniec, odizoluję się i uwolniłam się całkowicie od kłamstw.
O właśnie, tutaj ktoś napisał, żeby przekazać Klaudii, żeby kupiła sobie nawilżacz powietrza, żeby było wilgotniej w pokoju i to może ci wtedy trochę lepiej zrobić na płuca.
No faktycznie.
No, bo suche powietrze, no to wtedy cię może dusić.
Ja mam sucho mi się daje w domu.
I oczyszczacz, no. Są takie, to nie są drogie sprzęty. Można online kupić. Albo mokrą ścierkę na grzejnik. No, kiedyś też tak robiłem. Dzięki, Agata, za pieska Kurgiego. Dziękuję. Ładnie dupcią zaświecił. <laughs> Dzięki.
Mhm.
No, taki inhalator. Ja pamiętam, że miałem problem z wilgotnością powietrza, jak mieszkałem w blokach w Łodzi, bo było strasznie sucho. I też mnie dusił kaszel, a jeszcze wtedy pracowałem na infolinii zdalnie. To też tak robiłem, że mokre ścierki kładłem na kaloryfer. Może nie ścierki, a ręcznik.
No dlatego właśnie. <coughs> Nie, Boże, co chwilę.
Jak parowało, to było lepiej się oddychało.
No też uniemożliwia mi śpiewanie. Bo chciałam pośpiewać. Nie mogę.
Podwójna, przez minutkę. Wszystko się mnoży razy dwa. Dziękuję, Martyna.
To napisał, <laughs> to napisał, zbieramy gifty na oczyszczacz powietrza. <laughs> Nawilżacz, nawilżacz.
No, oczyszczacz, nawilżacz. Może będzie 2 w 1. Dzięki, Agata. Kto jeszcze mi nie odbił serca członkowskiego, to weźcie, kliknijcie. To kosztuje całe 8 groszy. Co dziś planujemy robić? No niedługo będziemy się zbierać na zachód słońca. Na downtown pojedziemy. Borowski, nie po nazwisku.
Witam serdecznie, moi drodzy.
Kurwa, wyrwałem kontakt.
<laughs>
O, dobra. Bo nogą zawinąłem kabel. Dziękuję, Dominika, za bajgla. Kto mi jeszcze wyśle suchą bułkę albo pączka? Jest tłusty czwartek, wyślijcie mi pączka. Trichel, przepraszam.
Przesłanie na dziś, moi drodzy, dla Dominika.
Dzięki, Agata, dzięki, Karolina.
Przed tobą rozmowę, która wszystko ułatwi.
O, dawaj. Rozmowa, która wszystko ułatwi. Ciekawe z kim.
No.
Dziękuję.
Stępowska, dzięki.
Jak tam sprawy erotyczne? U mnie bardzo dobrze.
W zeszłym roku byłam w Colorado na bazie militarnej. Proszę.
Julka, dziękuję, dziękuję bardzo.
Siema, nie zapominajka.
Może wygramy. <coughs>
Moje rozmowy z reguły utrudniają mi życie, tak Milena.
Marta. Dzięki wielkie.
O nie, bo przegram 4 winy. Szybko, rękawice.
Monika.
Dzięki Agata za pieska z kręcącą dupką. Podświetliłaś galę reprezentów dzięki temu.
Wygramy, wygramy.
Ej, 8 sekund, szybko, jest rękawica. Pączka, szybko, pączka, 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 pączka. Dziękuję, Agata.
O nie. <laughs> Tak blisko było.
Mamy to, dobrze. <laughs> Dziękuję, Agata, i dziękuję Dominika jeszcze na deser. Bajgiel. No piękne, taki.
Ja Dominik chyba spadam, mi się daje na razie. Bo jeszcze ciężko mi tu gadać w ogóle.
A nie chcesz doczekać do tych 25 minut, żeby mieć pełną prowizję? Ile masz minut?
16. Ale to wiesz, to są grosze.
No jak chcesz. No tak to będziesz miała zawsze te ile procent więcej?
Grosze.
Bo teraz jest 3%, no.
Ty.
No jak chcesz. Jak chcesz.
Może ja wyprzedzę bana dzisiaj wyjątkowo i psikusa zrobię. Pójdę.
<laughs> Dobrze.
Dzięki za uwagę, może się to widzimy.
Dobra. No pa.